Dobra. Sprawdzaliśmy skrzynki. Hmm. Okej, zasłoniliśmy również okna. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, ponieważ trochę tam zmieniałem z głosem, dźwiękiem, żeby było dźwięk z gry lepiej słychać. Może będzie słychać dobrze. Dobra, jak na razie... Hmm. Czy możemy? Nie możemy. Mamy topór, mamy opakowania, mamy jedzenie, picie. Dobra, chipsy. Zjedzmy chipsy. Bo jesteśmy głodni na razie. Mamy dziesiątą pięćdziesiąt. Co możemy przez ten czas zrobić? Nie wiem, gdzie co jest dokładnie. Ale możemy pójść, spróbować tam na górę pójść. Cholera, czemu tu tak ciemno? Dobra. Widzimy cały teren. Widzimy wszystko dookoła i idziemy. Okej. Jesteśmy na parkingu. Aha. Dobra, bez takiego, bez takiego głosu. Okej, mamy raz, dwa, dwa zombiaczki, dwóch szwendaczy, trzeci szwendacz, czwarty, piąty jest tu. O cholera, już jeden idzie. Już dwa idą. Dobra, odetchnij. Dobra, zabity. Ten do nas... O cholera. Dobra, ten niech podejdzie, bo tam horda. Malutka horda jest, kilka zombiaczków, ale nie chcemy, żeby nas spotkały, więc musimy trzymać się od nich z, z daleka. Dlatego wracamy teraz do bazy. Dobra, przejdziemy tędy, tu dołem, obok budynku. Sprawdzimy tutaj dół, ten wjazd koło garaży. Czy nie ma żadnego szwendacza. Tam leżą te zabite, które zabiliśmy ostatnio. Jak tam czyściliśmy miasto. Nie miasto, tylko a, wokół budynku. Dobra. Nic nie widzę. Czy coś tu jest? Może domek jakiś?
Ponieważ teraz potrzebujemy bardzo jeden przedmiot, który nazywa się młotek. Mamy młot, wielki młot, ale tym młotem nie możemy nic zrobić. Potrzebujemy młotek, żeby barykadować się, budować ściany, drzwi i inne tego typu rzeczy z drewna. Dobra, tam na górze nic. Dobra, idziemy, tego zabijemy. Siekiera. Mam trzy siekiery. Gdyby się nam zepsuła, możemy wymienić zawsze. A siekiera to jest chyba najlepsza broń. Okej, okej. Trzy zombie. W tym miejscu myślałem, aby zrobić... W tym miejscu, co teraz macham i pokazuję, myślałem, aby zrobić farmę, która będzie ogrodzona oczywiście płotem lub ścianą. Na razie zobaczymy, czy będziemy mogli zająć się robieniem ścian, czy możemy... O cholera, coś w krzakach jest. Dobra, jeszcze tego zabiję. O cholera! Coraz więcej ich tu jest. Tutaj leżą, nie wiem, czy to martwe, chyba nie. Tam w ogóle krew widać. Te chyba nie są martwe, tak mi się wydaje. Dobra, padł. Jeszcze tą zabijemy. Okej, tego na razie zostawimy. On nam w niczym nie przeszkadza. No chyba, że zaraz nam... O, tu podbiegł. Z lasu wybiegł. Dobra. Nic się nie stało. Cholera! Drzwi się zatrzasnęły. Kurde! Sprawdźmy okno, zobaczymy, otworzymy. Powinno się dać, ostatnio otwieraliśmy. Co jest? Dobra. Przejdź. Przez okno przejdziemy.
Ok. I teraz sprawdzimy, co możemy. Znajdźmy może najpierw deski. Szukajmy desek i spróbujemy zro-, zobaczymy, czy będziemy mogli zrobić ściany lub inne tego typu przedmioty z drewna. Czyli między innymi ściany, na pewno będą potrzebne płot, mamy piłę. Dobra, gwoździe są, farba, taśma. Co tu mamy jeszcze? Latarka, farba, wiadro. Dziwny dźwięk. Helikopter leci. O, słychać helikopter. O cholera. Budować nie możemy, dobra. Nie możemy budować, więc od-, odłożymy. Cholera, helikopter było słychać. Nie wiem, czy wy też to słyszeliście. Powinniście słyszeć. Ale ja słyszałem helikopter. Okej, dobra. Sprawdzimy jeszcze jedną rzecz. Cholera. Zombie się dobijają. Fuck. Nie wiem nawet z której strony. O cholera. Wbiły się. Gdzie? Kurde. No co on robi? O! Fuck! Fuck! Wbiły się zombie! Ale maszuję w myszkę, klikam. Siły już nie mam. I tak właśnie. Hmm. Dlatego nam jest młotek potrzebny. Dlatego właśnie. Bo zombie będą rozwalać, a nie ma później jak z-, zabarykadować się.
Dobra, gdzieś tu była. Poszukujemy teraz nie farby, tylko pędzla. Szukamy pędzla. Ponieważ chcę jeden sposób sprawdzić, czy da się zrobić tak jak było pokazane na obrazku. Na obrazku e, z gry, na jednym z obrazków tej gry Project Zomboid, że był napis na jakimś budynku, był napis help. I to możliwe, że będziemy mogli napisać coś takiego. Jeszcze nie jestem pewien, ale sprawdzimy. Dlatego teraz idziemy. O! Dobra. Nie mamy na razie ekwipunku, bo schowałem. To tylko przeszkadzało. Ok, wchodzimy. Ok, mamy. Ustawmy tak jak było na początku, bo się przesunęło. Wyposaż, nie. Farbę mamy tutaj, dobra. Wyciągnijmy farbę i spróbujmy zrobić napis. Czy da się? Wyposaż. Wyposaż. Jako główny. Przestań używać, nie. Wyposaż jako dodatkowy. Nic. Nie ma? Nie ma. Hmm. No dobra. Sprawdzaliśmy. To był test. Czy będzie działać. Okej, dobra. Zobaczmy, już mam miejsce. Idziemy na dół, zobaczymy, bo na dole widziałem też, pamiętam, że gdzieś tutaj na półce była piła. Piła nam się przyda, będziemy musieli ją wziąć. Tam na dół. Piła, dobra, jest piła. Kij golfowy, gwoździe na razie nie są nam potrzebne. Aha, i jeszcze na górze weźmiemy to, co tam jest. Deska, jest deska. Przerobimy deskę. Weźmiemy na razie deskę, dwie deski. Weźmiemy jedną. Dwie na razie nie są nam potrzebne.
Ok, teraz tak. Piła, skróć lufę. Uuu, wystrugaj kij. Ja potrzebuję akurat kij. Solidny kij. Mamy dwa kije, dobra. Ok. I idziemy sobie na dół teraz. Idziemy na dół. I na razie tu zostajemy.